Dzień dobry, witajcie. Mamy wiosnę. Bardzo dużo pytań jest na temat beczki z truskawkami od osób, które zrobiły ją w poprzednich latach, a też od tych, które planują zrobić ją w tym roku. Słuchajcie, na moim kanale macie już odcinki, jak zrobić beczkę z truskawkami. Macie też dostępny poradnik w formie e-booka, dokładnie rozpisane, co zrobić z beczką z truskawkami, jak ją wykonać, jak ją pielęgnować w ciągu sezonu i jak ją zimować. Wszystko, wszystko macie opisane. Ale tutaj mamy drugi rok tą beczkę. Beczkę pierwszą robiłam chyba z 7 lat temu, a ta była obsadzona w zeszłym roku, nagrywałam dla Was odcinek, także kto ma ochotę sobie zrobić beczkę z truskawkami, to bardzo polecam, bo na takiej bardzo małej powierzchni mamy bardzo dużo truskawek i w małych ogródkach ma to jednak bardzo duże znaczenie. W tym roku planuję jeszcze pomalować tą beczkę na kolor zielony, żeby właśnie tak mocno się nie rzucała w ogrodzie. Chociaż w późniejszym czasie, jak te truskawki tak bardzo mocno obrosną już liśćmi, to tego niebieskiego praktycznie wcale nie widać. Zaczynając troszeczkę od początku, bo muszę trochę powiedzieć o tym, jak ją stworzyłam. Przede wszystkim najważniejsze to jest ubić tą ziemię bardzo mocno i dopiero potem wkładać truskawki, albo wkładać truskawki, nasypywać ziemi, na przykład dotąd, włożyć sadzonki truskawek, przesypać ziemią, porządnie to wszystko poubijać, najlepiej ubijać za pomocą węża z wodą, bo jak woda się ładnie namoczy, to też ładnie siada i dzięki temu nie będzie takiej sytuacji, że posadzicie, przyjdzie większa ulewa albo zaczniecie podlewać i Wam sadzonki spłyną gdzieś tam niżej. Także na to musicie zwrócić uwagę, żeby faktycznie te truskawki były w ziemi, która jest bardzo ubita w beczce. Na górze możecie też sobie rozłożyć sadzonki, bo one tutaj też będą pięknie rosły. No i żeby wykorzystać to miejsce maksymalnie. I tutaj w środku mam rurę PCV, normalnie nawierconą, gdzie wlewam wodę i podlewam całą beczkę. Nie mam zrobionych otworów na dole, nie ma potrzeby, żeby robić otwory na dole, jeżeli macie te otwory wywiercone na truskawki dość nisko. Jeżeli chcecie zachować na przykład 20 cm od dołu bez dziur, no to wtedy faktycznie musicie jakieś otwory na dole zrobić, bo przy takich bardzo ulewnych deszczach może być sytuacja, gdzie ta woda by cały czas tam na dole stała. A truskawki lubią wilgoć, ale takiego błota za bardzo nie lubią. I w ogóle jeszcze w tym roku mamy bardzo dużo opadów. W moim ogrodzie, tutaj w tym miejscu nie jest aż tak źle, ale na rabatach po prostu jedno wielkie, za przeproszeniem, gnojowisko.
Nie idzie wejść, po prostu pół kostki wody. I jeżeli macie w swoich ogrodach truskawki posadzone w takich miejscach bardziej podmokłych i na to jeszcze macie rzuconą czarną włókninę, to warto rozważyć, czy by tej włókniny nie zdjąć, ponieważ pod tą włókniną woda będzie odparowywała bardzo długo i te truskawki będą Wam po prostu gniły. Dlatego <laughs> już od wielu lat Wam mówię, że czarna włóknina w ogrodzie niezbyt się sprawdza, szczególnie w ogrodzie warzywnym. Truskawki, te, które w zeszłym roku wsadziłam, niektóre mi się obsunęły na dół. W środku, jak robicie sobie beczkę z truskawkami, warto wyłożyć włókniną albo może być nawet biała, tak jak ja. Nie miałam czarnej, użyłam białej. Chodzi o to, że jak podlewamy, jak nie ma włókniny, to jak podlewamy, to czasami po prostu ta ziemia wypływa, te błoto. A jeżeli macie właśnie wyłożone od środka włókniną, to te całe błoto jest zatrzymane w środku i truskawki Wam nie wypłyną, ani nie wypłynie też ziemia. Jak widzicie, truskawki wyglądają bardzo ładnie i zdrowo. Tylko kilka tutaj truskawek zauważyłam, że ma jakieś takie małe zmiany chorobowe, ale z takimi truskawkami za bardzo tutaj nie musimy robić żadnych oprysków. Jak wyglądają tak zdrowo jak moje, to wystarczy tylko i wyłącznie oberwać te chore liście, spalić je, a tutaj zostawić tylko i wyłącznie te zdrowe. Taką beczkę możecie też zrobić sobie z poziomkami. Także jeżeli macie mało miejsca w ogródku, to fajnie jest wykorzystać właśnie te beczki, jeżeli posiadacie. Co teraz zrobić z taką beczką na wiosnę? No właśnie, Kasia, do brzegu. Po pierwsze, jeżeli widzicie, że gdzieś truskawka Wam za głęboko wpadła, tak jak ta tutaj, zobaczcie, jak ona jest tak głęboko i nie wystaje to tak zwane serduszko truskawki, czyli miejsce, z którego wychodzą liście, pędy i pędy kwitnące, to niestety ta truskawka nie będzie się dobrze rozwijała. Tutaj w środku wszystkie te całe serduszko jest zatrzymane, więc najlepiej jest delikatnie podciągnąć to, jeżeli idzie, albo wyciągnąć całkiem tą sadzonkę i dać ją wyżej. Ja tutaj za chwileczkę, jak skończę nagrywać, rozetnę tutaj delikatnie i tą sadzonkę wyciągnę i wsadzę ją troszeczkę wyżej, albo spróbuję nawet łopatką delikatnie tutaj podważyć, dosypać ziemi z tej strony, żeby po prostu to unieść, bo jeżeli jej nie uniosę, no to ona się nie <laughs> będzie dobrze rozwijała. Kolejna bardzo ważna rzecz. Zimą, jeżeli by było sucho, w tym roku nie było tego problemu, to bym tą beczkę podlewała kilka razy wodą, bo jeżeli nie ma mrozów, to ziemia za bardzo obsycha i wtedy po prostu te truskawki by dobrze tej zimy nie przetrzymały. A przez to, że mieliśmy <laughs> bardzo mokrą zimę, nie chodziłam tutaj, nie podlewałam ani razu, ponieważ tutaj mam szklarnię i z szklarni ta woda trochę tutaj też spływała, a dwa, że jednak opady deszczu też tutaj zadbały o to, że ta beczka była cały czas nawodniona. Jak widzicie, Po 3 dniach ulewnych deszczy tutaj jest naprawdę bardzo fajna, wilgotna ziemia, więc nie muszę podlewać. Ale czy muszę podlać, to wodą z nawozem. Truskawki potrzebują sporo potasu, fosforu, żeby dobrze kwitnąć, żeby dobrze zawiązywać owoce, żeby tak licznie w ogóle mi tutaj kwitły i owocowały. I jeżeli nie będę uzupełniała nawozu, to w takiej beczce składników odżywczych po poprzednim sezonie praktycznie nie ma wcale. Truskawki są dość mocno nawozożerne, a przy takim dużym zagęszczeniu to <laughs> tym bardziej. Także do tej rury tutaj rozrobię sobie nawóz do pomidorów. Ja używam tego na drugi etap wzrostu, czyli od momentu kwitnienia do zawiązywania owoców. I tutaj sobie ten nawóz normalnie rozrobię, wleję tutaj do tej rury i następnego dnia powtórzę tak samo. Nie za jednym razem tak dużo, ponieważ ta ziemia musi też zrobić się taka chłonna. Jeżeli w ogóle macie taką beczkę i gdzieś tam Wam ziemia poprzesychała, to jak podlewacie ją, bo widzicie, że jest tak mocno przeschnięte, to podlejcie raz, odczekajcie z godzinkę, dwie drugi raz i następnego dnia trzeci raz. Dopiero porządnie. Te pierwsze dwa razy tak mniej, po prostu ta ziemia musi zrobić się taka bardziej chłonna. I tutaj wleję te nawozy i moja praca z tą beczką się na tym zakończy. Taka beczka z truskawkami kwitnie dużo szybciej, ponieważ tutaj, wiecie, no jest bardzo ciepło i też szybciej obsycha, <laughs> więc trzeba częściej podlewać. Ale zobaczcie jeszcze na dół. Tu na dole, ponieważ no, truskawki tutaj sobie rosną, puszczały te pędy, przez które się rozmnażają i zostało tutaj kilka sadzonek. Te sadzonki zostawię sobie tutaj w tym miejscu, bo mogą tutaj być, ale też będę wiedziała przynajmniej, o ile wcześniej te będą kwitły od tych. Także podsumowując, taką beczkę na wiosnę przede wszystkim odchwaszczamy, pozbywamy się wszystkich liści, które mają jakieś zmiany chorobowe, podlewamy. Jeżeli beczka jest bardzo sucha, to podlewamy kilka dni z rzędu, a następnie zasilamy nawozem. Może to być nawóz dedykowany do truskawek, może to być nawóz do pomidorów. Najlepiej, żeby właśnie w składzie miał sporo potasu, fosforu, mniej azotu, bo nie zależy nam na tym, żeby wykształciły tutaj nie wiadomo jakiej ilości liści, tylko chodzi nam o to, żeby łykły tego składnika odżywczego, który będzie odpowiedzialny za to, żeby one obficie kwitły i owocowały. Po zbiorach będę dbała tylko o to, żeby ta beczka nie przesychała, będę odrywała te wszystkie pędy, przez które truskawka się rozmnaża, a dopiero gdzieś tam w lipcu, sierpniu znowu zasilę nawozem do pomidorów, ponieważ truskawka musi zgromadzić sobie te wszystkie składniki odżywcze na kolejny sezon. I na zimę tylko przytnę sobie te wszystkie chore liście, wszystkie pędy, które gdzieś tam jeszcze powychodzą i na tym moja praca się w tym roku z truskawkami skończy. Także słuchajcie, mam nadzieję, że tak jak ja nie możecie już się doczekać, kiedy pojawią się pierwsze truskawki. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, czy bardziej wolicie truskawki z śmietaną, czy z cukrem, czy takie prosto z krzaczka.